Dzisiaj przygotowałem dla Was odszczekanie słów przez prezesa Gearboxu na temat cen gier, jakie powinny być. Do tego Path of Exile dwa przygotowuje kolejne zmiany w endgame'ie, a Larian Studios miażdży fanów Divinity Original Sin. Tu Bolko siedem, a to moje newsy. Path of Exile dwa w ostatnich tygodniach troszeczkę wyciszyło się, ale to głównie dlatego, że studio musiało się skupić na naprawie patcha zero kropka dwa kropka zero, który został wydany w zeszłym miesiącu i przynosił sporo zmian. Obecnie Grinding Gears zapowiedziało na swoim forum kolejny duży i znaczący patch do tej gry o numerze zero kropka dwa kropka jeden. Informacje dokładne na temat tej zawartości możecie znaleźć w źródłach, a ja pokrótce Wam opiszę, o co chodzi. Przede wszystkim ten nowy patch ma się pojawić w przyszłym tygodniu i jego zadaniem jest po prostu spowodowanie, żeby gra była bardziej zabawna. To znaczy będziecie mogli zdobywać więcej itemów unikatowych, więcej będzie dropów, więcej rodzajów itemów będzie oraz oczywiście więcej będziecie mogli zrobić z nimi. Do tego mają zamiar zmienić podstawowe systemy, jak i drop rate'y niektórych ważnych itemów do upgrade'u, a poza tym chcą też zwiększyć różnorodność map w endgame'ie. Sytuacja jest dla mnie dosyć zabawna, jeżeli mogę się przyznać, dlatego że jesteśmy na patchu zero kropka dwa kropka jeden, a twierdzą w studiu ludzie, że chcą wydać wersję jeden zero kropka zero jeszcze w tym roku. Nie wiem, czy im się to uda, niezależnie od tego patch wydaje się robić to, co community chce, bo na chwilę obecną wydaje mi się, że Path of Exile dwa utknęło w takim marazmie i nie wiem, czy to wynika z faktu takiego, że część devów poszła pracować na Path of Exile jeden, czy też dlatego, że ta gra po prostu utknęła, nie wiedząc, gdzie dokładnie chce iść, bo z jednej strony chcą być mainstreamowi, a z drugiej strony mają bardzo hardkorowe community, które wydaje się coraz mocniej na nich naciskać, by Path of Exile dwa stało się tak naprawdę Path of Exile jeden. I to wszystko, jeżeli chodzi o dłuższe newsy. Naprawdę ten tydzień jest dosyć powolny. Teraz przejdźmy do szybkich newsów. Wczoraj Was informowałem, że prezes Gearboxu odpowiedzialnego za Borderlands cztery, Randy Pitchford, mówił, że oczekuje, że przyszła gra będzie kosztowała powyżej osiemdziesięciu dolarów i tak naprawdę prawdziwi fani na pewno kupią za tą cenę. A teraz odszczekuję to, zauważając, jak duży backlash dostał od community za takie wypowiedzi. Tyle, że to odszczekiwanie jest dosyć mizerne według mnie, ponieważ on tłumaczy to tak, że oczywiście nie chodziło mu o to, żeby nas skrzywdzić i Jak bardzo wspieramy jego studio i on docenia to i tak dalej, i tak dalej. Prawda jest taka, że zauważył, że tyłek mu się trochę podpalił i próbuje po prostu wycofać się z tego. Trzeba pamiętać, że były już przypadki historyczne, gdy community gamerów się złączyło i mimo wydania jakiegoś tytułu, który miał być hiper, super, duper, okazywał się flopem, dlatego że obraźliło się graczy. Zobaczymy, czy Borderlands cztery czeka taki los. Gra, która ma już piętnaście miesięcy na pececie, pokazuje ciągle, że można zebrać dużo osób jednym patchem. Helldivers dwa właśnie przebiło granicę stu sześćdziesięciu czterech tysięcy graczy na Steamie dzięki najnowszemu patchowi, gdzie ludzie walczą na super ziemi, by ją obronić. Arrowhead Studios pokazuje po raz kolejny, że potrafi jak i mało kto zmobilizować swoich graczy, by powrócili do swojego tytułu i pokazuje również fakt, że gra zawsze online może być bardzo kochana i lubiana dzięki właśnie takiego typu update'om. Wczoraj przez krótką chwilę fani Larian Studios cieszyli się, ponieważ nazwa konta twitterowego tego studia została zmieniona z Larian Studios na Divinity. Wszyscy myśleli, że zbliża się ogłoszenie kolejnej gry tego studia, a dokładnie Divinity Original Sin trzy. Jednak szybko okazało się, że tak się nie dzieje. Po prostu studio zaczęło zbierać swoje I P, czy też powiązane z ich I P własności, takie jak konta twitterowe czy nazwy twitterowe, a Twitter po prostu przypadkiem podmienił ich główny handel na właśnie Divinity. Kolejna gra z tej serii nie jest w chwili obecnej planowana, dopiero po następnych dwóch projektach być może coś się dowiemy na ten temat. Dobra informacja dla właścicieli PlayStation pięć. Hellblade, czyli ekskluzyw dla Xboxa, dokładnie Hellblade dwa, pojawi się w tym roku na waszej platformie. Jest to też dobra informacja ogólnie dla wszystkich graczy, ponieważ im mniej ekskluzywów, tym lepiej. Tylko jakby Nintendo się tego nauczyło i zaczęło wydawać Mario na inne konsole, gwarantuję wam, że byłoby zdecydowanie bardziej popularne. A na koniec informacja o aktualizacji do jednego z lepszych M M O R P G ów, jeżeli chodzi o P V P. Albion Online właśnie zapowiedział, że trzydziestego czerwca wprowadzi nową aktualizację Głębie Otchłani, która wprowadzi nowe dungeony, ulepszenia P V P i całą inną masę zmian. Dokładne informacje na ten temat znajdziecie w źródłach. Ja gorąco polecam Wam to M M O, tego M M O R P G do wypróbowania. Ja się od niego odbiłem, ale nie mogę powiedzieć, że to jest słaba gra. Jedyny element, który może niektóre osoby złościć, to fakt jest taki, że trzeba wykupić subskrypcję premium. Można grać za darmo oczywiście, ale prawda na koniec dnia będzie taka, że bez tego suba nie będziecie w stanie rywalizować w grze P V P.
I to wszystko na dzisiaj. Wiem, że materiał dosyć słaby, ale co zrobię? Newsy powoli wysychają, bo zbliżają się wakacje. Niezależnie od tego, jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie suba, lajka, komentarz. Jeżeli chcecie więcej newsów, zapraszam na kanał lub też możecie kliknąć w linki powyżej. Trzymajcie się!